Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj rozpakujemy sobie razem zakupy. Mój mąż był na zakupach, bo zaczynamy dietę i słuchajcie, wyszło nam 634 zł, żeby nie było. A zaczynamy właśnie zdrowo się odżywiać i po prostu chcę Wam pokazać, co kupiliśmy. Także zaczynamy. Na pierwszy rzut idzie łosoś, bo z nim będzie bardzo dużo dań. No bo łosoś, trzeba przyznać, jest zdrowy. Ryż brązowy, Mati będzie mi tu podawał rzeczy.
Chowaj. Chowaj od razu.
Nie no, nie mam czasu teraz. Ryż jaśminowy, twaróg półtłusty, twaróg chudy. U, ile pomidorów kupiłeś? Pomidorki. Serfeta. Bataty były.
No.
Ale ja się jaram tą dietą. Banany. Brokuł. Miks sałat. Ja sama nie wiem, co tam jest.
O, zagubiony pomidor.
<laughs> Zagubiony pomidor. Wow. Jogurt naturalny grecki. Jajka. No i tutaj mamy dorsza atlantyckiego, polędwica i mamy tutaj dorsza filet. Aha, po prostu dorsze, tylko tu filet, a tu polędwica, okej.
No to jest to samo.
Miks sałat. Kolejne. Szczypiorek to jest?
No.
Ciekawe, jak ty będziesz jadł to wszystko, jak ty taki niejadek. Serfet, Boże, nie serfeta. Mozzarella. Marcheweczki. Co my tu mamy dalej? Orzechy włoskie. O, mega paka kurczaka. I tutaj jest też kurczak.
To mięso może daj mi.
No to dawaj od razu, no. Bo ja sobie później to wszystko tak, wiesz, poukładam po swojemu, nie? I w ogóle będę musiała to poukładać właśnie tak. Ogórki kiszone. Pomidorki koktajlowe. Borówki. U, jakie ładne, takie duże. Co to jest?
Oliwa z oliwek.
Oliwa z oliwek. No to co się dziwić, że wyszło tak dużo, jak to takie wszystko.
Mm.
Będzie na kilka razy. Tuńczyk, Jezu. <laughs> Ja w szpitalu jak byłam, to też nie jadłam tuńczyka, bo tak mi śmierdział. Więc nie wiem, jak ja będę jadła, ale zobaczymy. I co my tu mamy? Orzech nerkowca. Tortilla pełnoziarnista.
Co to jest?
Mięso wołowe na gulasz.
Mięso wołowe na gulasz. No tak, bo tam było w tym jadłospisie, nie? Gulasz z sosem pomidorowym. Chyba nawet dzisiaj na obiad to mamy. Kiwi. Kolejne orzechy i to są... Co to jest? Migdały łuskane. Płatki owsiane. O, mrożone wziąłeś, to dobrze. Jagody leśne. No, dawaj od razu. Jezu. Malinki. Mogę też maliny w sumie wziąć te mrożone, nie?
Nie było.
Uuu, jest, ja go lubię. To jest pewnie masło orzechowe, nie?
No.
Pestki dyni. Słonecznik. Kasza gryczana, prażona. Kasza jęczmienna. Boże, ja nigdy nie jadłam takich rzeczy. Znaczy może jadłam. Jabłuszka. O, to chłopakom też damy dzisiaj. Chlebek to jest żytni z ziarnami. Ale pachnie. Granat by?
No.
Granat.
Jeden granat 15 zł.
No to ty się dziwisz, że tyle kasy wyszło.
Ale ja mam tyle wskaźnika w tym filmie.
No ale to dobra, to zaraz ci powiem. To jest kasza bulgur. Nigdy nie jadłam tej kaszy, a dzisiaj mamy ją właśnie na obiad. I przyprawy, papryka słodka. A to co to jest? Seler naciowy?
No.
Kolejny miks sałat, chyba już jest 4. Makaron pełnoziarnisty.
Pełnoziarnisty.
Cynamon, zioła prowansalskie. Dzisiaj mamy na śniadanie właśnie owsiankę z cynamonem i jabłkiem. Coś tam się, Mati, chyba wylało. Pomarańcze. Ogórki.
Zaginiona pomarańcza.
Zaginiona pomarańcza. Jeszcze?
Kolejny brokuł.
Kolejny brokuł. Rzodkieweczka. Pomidorki koktajlowe. Cebula.
Kefir, którego nienawidzę.
Ale będziesz musiał polubić. Co my mamy? A, pewnie jakiś shake z kefirem. Kefir. I kolejny?
No, 2 kilo.
Dwa kazałki. I jogurt naturalny grecki.
I szpinak, którego nie lubię.
I szpinak, który polubisz. I szpinak. I to by było na tyle z tych zakupów. Ja się nie dziwię, że tyle wyszło kasy.
No, trochę dużo.
No, trochę bardzo. Dobra, zabieram się za robienie śniadania, ale tak na szybko, bo zaraz mam live'a z mą mama. Będę opowiadała o swoim porodzie na Instagramie. Także szybko robię tą owsiankę i zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Właśnie to ma być owsianka na mleku z jabłkiem, cynamonem i z orzechami. Dobra, ja tu zaczęłam robić naszą owsiankę. Tak na szybko, bo zaraz mam tego live'a, jeszcze muszę zjeść. Za późno Mati pojechał na zakupy.
Obieram jabłuszko, bo do owsianki jest potrzebne. Jezu, nie lubię robić tak na szybko wszystko, ale no tak dzisiaj, taki dzisiaj dzień jest po prostu. Dobra, robię pierwszy posiłek na szybkiego, bo za 15 minut zaczynam live'a. Aż mi się ręce trzęsą. Mamy tu już owsiankę, jabłuszko jeszcze posypię cynamonem i orzechy do tego. Czekaj, orzechy to jakie my mamy dać Mati do tego?
Nie wiem.
Chyba takie po prostu, nie? Orzechy.
Na pewno nie.
Nie? Muszę zobaczyć. A, czekaj. Kupiłeś kilka tu. Dobra, mamy orzechy. Jest tu syf, także nie zwracajcie na to uwagi, ale no nie mam czasu teraz, żeby posprzątać. Dopiero po live'ie. Dużo chcesz orzechów?
Nie.
Okej. I teraz jeszcze sypiemy na to cynamon. Ojej, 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 oj. Po co komu dieta pudełkowa? <laughs> Ale tak wygląda nasz pierwszy posiłek. Idziemy szybko jeść. Dobra, słuchajcie, ja już jestem po live'ie. Teraz zaczynam ogarniać tutaj ten syf w kuchni. Posegreguję sobie wszystkie te rzeczy, te wszystkie produkty. Najpierw zacznę od posprzątania w lodówce, no bo trochę się tu dzieje. Także wszystko teraz wyjdzie z tej lodówki, powycieram wszystkie półki i dopiero będę wkładać te wszystkie rzeczy. Także sprzątamy. Do widzenia. Już Ci nie zjem. Dzieci śpią. Cicho. Dobra, tak wygląda lodówka. Gotowe. Mniej więcej sobie wszystko tak pochowałam, a posegregowałam. No ogólnie jeszcze z tych woreczków dam to wszystko do pojemnika, ale no na razie muszę jeszcze ogarnąć parę innych rzeczy tutaj i obiad zaraz zacząć robić, więc to w wolnej chwili. Muszę pomrozić też ryby, mięsa, także no. A i w ogóle jeszcze tutaj posprzątałam w szafce, też tutaj wszystko jest. Zobaczcie, w ogóle mamy wszystko, co możliwe. Dobra, zaczynamy robić pierwszy zdrowy obiad. Ja tak mówię, jakbym nigdy zdrowo nie jadła. No nie jadłam aż tak źle, niezdrowo, ale no jednak nie przykuwałam uwagi do tego, co jem. A teraz chcę to zmienić. Także na obiad dzisiaj kasza bulgur, do tego pierś z kurczaka i surówka z ogórka i z pomidora. Oczywiście najpierw ugotuję kaszę. Znaczy, no, zacznę od tego. Kaszę gotujemy w osolonej wodzie. Kurczaka zrobię w airfryerze, bo to ma być grillowany kurczak. Także zrobię właśnie w tym moim ulubionym sprzęcie. Przyprawię teraz kurczaka, ogólnie przyprawiam ziołami. Kebab gyros, uwielbiam tą przyprawę. Papryka słodka i pieprz czarny. Ponacinam sobie go w sumie.
No i kurczak już mam gotowy. Tutaj w międzyczasie robi się kasza, a ja zabieram się za surówkę. My już jesteśmy ogólnie po obiedzie, także z tej diety zjedliśmy już śniadanie, obiad, na podwieczorek zjedliśmy sobie po prostu banana, a teraz przyjechała do mnie moja siostra i wypiję sobie z nią kawę, bo ja dzisiaj w ogóle kawy nie piłam, aż dziwne i głowa mnie trochę boli, bo jednak już przyzwyczaiłam ten organizm do kawy. To jest moja wyczekana kawka, bo naprawdę dzisiaj nie piłam i przyjechała do nas ciocia z wakacji, opalona, jak nie wiem co, Wika, wstań, pokaż, jaka jesteś opalona.
Tata się tak wkurza. Tata się tak wkurza tutaj.
No cała opalona.
Tata się tak tu denerwuje.
Wika, pokaż rękę. <laughs> Tutaj widać dopiero, patrz.
No.
Także my pijemy kawkę i bawimy się z chłopakami. Dobra, kochani, zaczynamy robić sałatkę. To będzie sałatka z tuńczykiem. Będzie w niej tutaj miks sałat z rukolą, pomidorki koktajlowe, tuńczyk. Jestem ciekawa, jak to będzie smakowało, bo ja tak nigdy nie lubiłam tuńczyka. W sensie, no nigdy tak za bardzo nie jadłam. Ogórek, sok z cytryny, no i oczywiście jajko, które właśnie mi się gotuje.
Dobra, mamy kolację, ostatni posiłek na dziś. Pozwólcie, że spróbujemy sobie razem. Ja nigdy tuńczyka nie jadłam i trochę przeraża mnie ta sałatka, ale wszystko inne lubię. Zobaczymy. Spróbujmy. Powiem Wam, że z połączeniem właśnie z tymi pomidorkami, jajkiem, ten tuńczyk smakuje. W sumie naprawdę nigdy nie jadłam tuńczyka. A czekajcie, wezmę taki kawałek większy. Ja wiem, że tuńczyka albo się lubi, albo się nienawidzi. Spadł mi. No powiem Wam, jest to zjadliwe, ale to nie jest mój smak tego tuńczyka. Ale jest zjadliwe, zjem na pewno. Ale specyficzny smak ma ten tuńczyk. Nie wiem. Może im będę więcej tego jadła, tym bardziej się przekonam do tego smaku, ale powiem Wam, że nie jest złe. Naprawdę. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie znać, czy podoba Wam się właśnie taka forma. No zaczynamy tą zdrową dietę, więc może być ciekawie. Ja jakbym miała oceniać, to najbardziej dzisiaj smakowała mi ta owsianka z rana. Obiad też był bardzo dobry, bo lubię pierś z kurczaka. Ta kasza, tak muszę się przekonać. Ta sałatka też naprawdę bardzo ciekawa. Nigdy nie jadłam takiej sałatki, więc myślę, że przez tą dietę też poznam różne nowe smaki. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, tam dzielę się z Wami takim codziennym życiem na co dzień. Myślę, że będę więcej dawała właśnie tych zdrowych przepisów, tych dań na Instastory. Także kieruję Was na Instagrama, a Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. No i zasubskrybujcie po więcej. Buziaki!